Cała technologia D S, D S G, ona sprawdza się, jak zastosujemy w całości. Wyniki z doświadczeń, ale też i wyniki z plonowania na wielu plantacjach pokazują, sami nam rolnicy mówią, że mają około wzrost plonu około dziesięć do piętnastu procent <clears throat> więcej plonu uzyskują, dlatego też warto zainwestować w tą technologię Don't Stop Growing w ziemniaku. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na pierwszych ogólnopolskich targach ziemniaka. W tym roku targi są w województwie opolskim. Teren ten może nie słynie do końca z produkcji ziemniaka do tej pory, natomiast potencjał ziemniaka w Polsce rośnie. Polska jest jednym z największych producentów ziemniaka w Europie, dlatego też tutaj rozwój przemysłu pod ziemniaka, uprawy ziemniaka pod frytki, pod chipsy w Polsce się wzrasta, dlatego też stąd, stąd tutaj ta lokalizacja tych targów. Pokazujemy swoje doświadczenia z technologią Don't Stop Growing. Jest to technologia, która już od kilku lat jest w naszej ofercie. Technologia składa się z kilku produktów, ale najważniejsze, żeby stosować tą najlepsze efekty uzyskamy stosując tą technologię od samego początku do końca zbiorów. Po pierwsze, my musimy ją zastosować w postaci do, do zaprawiania, tak, do zaprawy fungicydowej w postaci dwóch produktów Rootex oraz Maxi-Grow. To dajemy do zaprawiania. System korzeniowy to najważniejsza część rośliny, szczególnie na początku jego wzrostu. Dlatego też mocno się tutaj w technologii Don't Stop Growing na korzeniu skupiamy. Do zaprawy fungicydowej polecamy zastosowanie dwóch kilogramów produktu Rootex. Ma on za zadanie zwiększyć rozbudowę systemu korzeniowego, głównie tutaj korzeni włośnikowych, które odpowiadają za pobór wody z gleby, ale też i składników N P K czy mikroelementów. Dodatkowo do tego Maxi-Grow, pół litra na hektar sadzeniaków. Produkt, który też już od samego początku stymuluje tą, tą roślinę do wytwarzania raz systemu korzeniowego, ale też i wypuszczenia większej ilości oczek, czy też większej ilości, wywiązanie większej ilości bulw. Technologia, dalsza technologia wtedy, kiedy już roślina przebija się przez redliny i ma już około piętnastu centymetrów. Stosujemy tutaj wtedy produkt razem, możemy go z fungicydami, bo już mamy ochronę fungicydową, Maxi-Grow w dawce zero przecinek dwadzieścia pięć litra na hektar. Stymulujemy tę roślinę. Często w tym okresie są niesprzyjające warunki pogodowe, czy to zimno, czy też, czy też czasami też i upały, tak? Albo jest jakaś sucha wiosna, no to też ten produkt idealnie się tutaj sprawdzi. On ją, tą roślinę będzie mocno, będzie mocno stymulował. Następnie nawożenie mikro i makroelementowe, natomiast kolejnym produktem W tej technologii będzie zastosowanie krzemu i wapnia w, w postaci produktu Barrier S I C A, dawka dwa litry na hektar. Mamy wtedy już za zadanie wspomóc rozbudowywanie też bulwy. Wtedy już mamy zawiązane bulwy, także już też pracujemy nad wielkością i ilością tych bulw. Dodajemy tego też już znany nam produkt Maxi-Grow w dawce pół litra na hektar. Mikroelementy, makroelementy oczywiście nadal stosujemy. Później okres kwitnienia ziemniaka, ale też i innych upraw, to okres, gdzie ta roślina musi gospodarować duży wydatek energetyczny. Dlatego Maxi-Grow w dawce podwyższoną zero przecinek siedemdziesiąt pięć litra na hektar. Jest to tak zwana energetyczny zastrzyk dla rośliny, po to, żeby ona nie traciła tego potencjału plonotwórczego. To jest idealne wtedy miejsce na ten produkt podczas kwitnienia. Następnie mikroelementy i makroelementy standardowo też i oczywiście te wszystkie to rozwiązania możemy łączyć z ochroną fungicydową. No i na koniec, kiedy już mamy duży przyrost bulw, kiedy już mamy niewielki, niedługi okres do, do, wykop-, do wykopków, stosujemy produkt Barrier S I C A w dawce dwa litry na hektar. Tym zabiegiem pracujemy nadal nad wielkością bulw, nad wyrównaniem bulw, ale też, co bardzo ważne, co wielu plantatorów nam podkreśla, że po tym zabiegu też ta przechow-, wartości przechowalnicze ziemniaka będą o wiele lepsze, będzie, ta skórka będzie o wiele twardsza, twardsza, nie będzie tak bardzo podatna na uszkodzenia podczas zbiorów, później podczas magazynowania, no i też wartość będzie o wiele lepiej się przechowywał. Także też ten produkt i ten termin stosowania tego jest bardzo, bardzo tutaj ważny. Cała technologia D S, D S G, ona sprawdza się, jak zastosujemy ją w całości. Wyniki z doświadczeń, ale też i wyniki z plonowania na wielu plantacjach pokazują, sami nam rolnicy mówią, że mają około wzrost plonu około dziesięć do piętnastu procent <clears throat> więcej plonu uzyskują, dlatego też warto zainwestować w tą technologię Don't Stop Growing w ziemniaku.